siedemnastego marca, cztery dni do wiosny. Korzystamy z ciepłej niedzieli, bo straszą, że od jutra przychodzi ochłodzenie, bo w nocy minus cztery u nas, więc trzeba będzie znowu pookrywać hortensje. Tutaj łączka, trochę podpatrzona na Gardener's World, taka żonkilowa, taka namiastka oczywiście, będzie cieszyć oko. Dosadziłam z przodu takie miniaturowe żonkilki. One kwitną wcześniej niż jej wyżsi bracia, którzy będą kwitli lada moment z tyłu. Mam tu posadzone żonkile, które kwitną wcześniej i później, więc tak naprawdę będzie kilka, kilka tygodni, o może dni w zasadzie szczęścia. Tutaj między te żonkilki dosadziłam też takie malutkie cebulice, chociaż osoba, która mnie nimi obdarowała, stwierdziła, że to na pewno nie jest cebulica, ale tak czy siak jest ładna. Tu się nam trochę prześwietliło. Wycięte zostały stąd dwie choinki świąteczne. Tak, spędzały z nami święta, więc było tu miejsce na dosadzenie róż. A między nie tu posadziłam jarzmianki, które ostatnio przyszły z Algona. A tutaj między róże posadziłam niebieskie floksy Blue Paradise. Forsycja kwitnie, róże przycięte i pierwiosnki. Stąd wycięłam miskanta, na jego miejsce posadziłam dwie róże Guernsey. Tu troszkę zasiliłam kompostem, dlatego że no, ta ziemia nie była może jakaś super, super żyzna. Wszystko wstaje, ptaszki śpiewają. Tu z tyłu czarny bez w odmianie Blue, Black Lace. Tutaj mam kalinę i mam jaśminowca. Pomalutku wszystko wstaje.
Mm, tutaj widać, że piwonie także już witają wiosnę, już nie pierwsze noski, tylko już widać, że idą takie piękne pędy. O, trzy stojaczki i trzy różne kolory. No tutaj też będą drobne zmiany. Tutaj planuję zrobić sobie takie miejsce z ławeczką. Ławkę tą białą przeniesiemy spod, spod tej takiej rabaty z żywopłotem, a tam będzie nowy prezent od Grzesia. Tu moja Eden Rose, która bardzo, bardzo przemarzła w tym roku. Już się zastanawiałam, co ewentualnie posadzić za nią, ale zrobiła mi piękną niespodziankę i jak widać żyje. Tak samo Kiss Me Kate też wykazuje już oznaki życia. Takie małe pączki, ale jakże cieszą. Tak, tutaj trochę, trochę zmian się szykuje. Pierwsze co, to przesadziłam e, moje kocimiętki, które okazały się być e, odmianą Six Hills Giant i były za wysokie w tym miejscu, które je posadziłam. To są e, moje sadzonki uzyskane z raptem takich małych dwucentymetrowych sieweczek. I przesadziłam je tutaj, dlatego że były przy samym skraju rabaty i były nieco za wysokie, stłumiły mi kukliki, więc wylądowały w tym miejscu. Tutaj też planuję podosadzić, podosadzać jeszcze może jeżówki, być może Mikołajki. Zobaczymy. Pięknie, przedwiosennie. O, czekam jeszcze na pobudkę róż na, na pniu. Mam nadzieję, że jednak, jednak wyżyły. Tutaj wszystko wstaje pięknie, róże już puszczają pędy. Tutaj nie miałam żadnych problemów, wszystko pięknie.
Tu również są powtórzone takie miniaturowe żonkilki. Ślicznie to się komponuje razem z moimi tutaj obeliskami. Tutaj rabatka posprzątana. Teraz w ogóle widać, że na niej coś schodzi i coś tutaj jest, tak? Patyczki eliminujemy, bo Lilu wcześniej tutaj piła sobie wodę i ciągle łamała mi noski tulipanów. Tutaj widać, jak one są podniszczone. Ale teraz jak zaczęło tutaj wychodzić więcej rzeczy, to już ona będzie miała taki trochę respekt, bo to jest jednak nasz pies, jak się śmiejemy, ogrodnika. Więc powoli zaczynamy zabierać pojedyncze patyczki, aż w ogóle zlikwidujemy je, bo może nie są zbyt urokliwe. No i widać, wychodzą liliowce, wychodzą przywrotniki trójklapowe, brunery. Wszystko, co tutaj jest, są to pozyskane sadzonki z różnych części ogrodu, więc taka trochę rabatka ekonomiczna. Tutaj nowo dosadzana, bo mi brakowało. O, tutaj dosadzana Hakonechloe, również rozmnożona sprzed ogródka. Tu klon palmowy, taki w odmianie czerwonolistnej. Tu również już posprzątane, wyściółkowane. Widać, że są trawy, takie turzyce żółtolistne, można powiedzieć takie pstrokate. I też przywrotniki, żonkile. Tu będzie wschodziła e, kocimiętka, taka żyłkowana. Jedyny wilczomlecz, który mi nie przemarzł. Wszystkie inne przemarzły. Wczoraj je cięłam z, ze szczytu skarpy. No żyje, tyle że no niestety nie zakwitnie w tym roku. I moja ścianka wiosenna. Bardzo fajnie wygląda. Tutaj baleriny otwierają się, żółte bratki Zosi i taki bratek z Wisły. Tu nowa rabata, praktycznie skończona. Tak naprawdę brakuje mi tylko blodziszka Rozan, który przyjdzie w połowie maja. Podosadzane tutaj zostały floksy, tutaj drakwie, gołębie, skabiosy, tak, po łacinie. Szałwie podosadzane są jeszcze kukliki, liliowce, floksy, jarzmianki.
Jeżówki. Także tutaj tak naprawdę mówię, brakuje tylko godziszka Rozanne i na jesień podosadzam różnych cebulowych roślin. Tutaj tylko musiałam przenieść z jednej części e, mm, krokusy, dlatego że tam dosadzałam brunery i mi przeszkadzały, a szkoda mi było, żeby, żeby je wyrzucić. A mam dobre doświadczenie z takim nawet e, wczesnym przesadzaniem tychże cebulowych. Tutaj dostałam w zeszłym roku kępki e, krokusików, które e, trzeba było od razu wsadzać i jak widać w tym roku też pięknie zakwitły, biało-fioletowe, tutaj fioletowe, takie pstre i tu już te, co kwitły na samym początku. Takie żółtawe były. I wreszcie zaczęłam zmianę aranżacji tejże rabaty. Wyleciały żurawki. Tutaj miałam taki cały z przodu szpaler czerwonych żurawek. Niestety wyrodziły się dość mocno i tak jak mówię, co roku musiałam je odnawiać i robić nowe sadzonki. Tutaj przesadziłam tylko te, które wyglądały najlepiej, czyli mamy trzy sztuki. Ogoliłam je i powsadzałam. Tak. Między nie przesadziłam sobie funkię, którą miałam na rabacie leśnej. Podzieliłam ją na takie cztery duże sadzonki i je tu wkopałam. Już noski miały. No teraz są jeszcze pod ziemią, bo bałam się, że troszkę jeszcze zmarzną. I tu z przodu zrobiłam taki szpaler z trawki tej takiej czarnej. No oczywiście to jest potocznie zwana czarną trawą, to tak naprawdę jest bylina. Konwalik, tak? W ten sposób tu na samym froncie rabaty do końca jest posadzone. Tu zostawione jest miejsce, dlatego że chcę sobie powtórzyć tą Hakonechloę, taką aureę, czyli dosadzić tu trzy sadzonki, tu jedną i tu dwie, tak jakby wykończyć ten przód. Tu, tak jak mówiłam, <laughs> chcę posadzić jeszcze jeżówki czerwone, które już idą od Kasi Pociągiem i chcę jeszcze tu jakoś włączyć Red Barona, ewentualnie rozchodnika, jeżeli się zmieści. Bo tu wcale nie ma tak dużo miejsca po tym, jak powtórzyłam tu tą Noblesa, tak, tą różę. Swoją drogą pięknie się przyjął. Tak. Tu piwo nie widać. Więc myślę, że taka fajna, takie fajne elementy czerwone będą tu wyglądały super. E, tutaj odnowiłam żagwin, dlatego że Był, było mocne zacieniał to miejsce przez kielichowca. Grześ go w tym roku prześwietlił, więc mam nadzieję, że to trochę światło dojdzie. I tak naprawdę żagwin został tylko tutaj z przodu, a był tutaj z tyłu takie piękne łany czerwonego burgundowego żagwinu były, więc powtórzyłam. To tutaj mam nadzieję, że będzie ładnie. Tu tym samym powstało sobie miejsce po tej trawce czarnej. I tak się zastanawiam, ale myślę, że tu powtórzę sobie azalie, które są tu na samym przodzie. Tu są dwie i tu są dwie. Więc myślę, że po prostu tutaj, tutaj je dosadzę z przodu. Tu mi w końcu zakwitł jeden z tych ciemierników, co miałam. Taki ma ciekawy kolor. I jak widzę, ten też jeszcze będzie kwitł. Myślałam, że mi tutaj zanikły, bo zakwitł tylko jeden z trzech, ale jak widać pozostałe po prostu są z lekkim opóźnieniem. Tu pomalutku rabata również wita wiosnę. Brunerki zaczynają kwitnąć. Rewelacyjne są te brunery. Kwitną od początku, dają bardzo dużo siewek i wyglądają pięknie praktycznie i w wiosnę, i nawet późnym latem, bo powtarzają mi to kwitnienie, jakie przytnę. To jeszcze się będzie działo, dlatego że tutaj jest dużo siewek. Nie zapominaj, jak ta rabata jest taka bardzo, bardzo ładna, niebieska. W takiej już głębokiej wiośnie. Tutaj widać już kończą grubusiki. Tutaj wstają między nimi białe. Więc już też się budzą. I tutaj wszystkie róże, wszystkie róże pokazują, że jednak żyją świetnie. A dziś te hortensje będę okrywać. Tu sobie posprzątałam, poprzecinałam tą turzycę, bo mnie niesamowicie irytuje, jak ona jest taka brązowa, przebarwiona. Mówi się, że się nie tnie turzycy, turzycy, ale ja lubię, jak ona jest taka odświeżona po tym, po tym cięciu i mi to nie przeszkadza. Robię jak lubię po prostu. Tu sobie wymyśliłam, że dosadzę sobie taką żółtolistną funkię, taką większą. Już znalazłam na Albamarze. Myślę, że będę zamawiać, jak tylko funkie po prostu będą, zaczną rosnąć. Tak, tu Zosi rabatka, żółte róże podosadzane.
I tutaj te czarne trawki też czekają na przesadzenie, bo tutaj nie dają takiego ładnego efektu. I rabata leśna, wstaje serduszka. Tam pobrałam sobie sadzonki tutaj z tych, z tych serduszek gold. Mam nadzieję, że, że mi się przyjmie, bo tutaj mam dwie sztuki. Chciałabym tutaj chętnie sobie trzecią dosadzić. Właśnie to z tego miejsca pobierałam e, sadzonki funki, którą rozmnażałam na froncie, dlatego że robię tu miejsce dla hortensji, którą już kupiłam, e, Cotton Candy. Mam tam siostrzaną tą, e, ten serniczek jagodowy i już widać, że wstaje, dlatego uważam, że świetna seria. Tu z przodu wstają brunery, te wariegaty i wczoraj pobrałam sobie sadzonki, tak żeby sobie taki fajny szpaler zrobić. Także to są dwie dosa- moje dosadzone, a dwie rosną z zeszłego roku. Jakby nie widać różnicy wielkości, więc jestem dobrej myśli. Tutaj wstaje sobie bergenia, taka w odmianie flirt. Nie jest tak, taka niziutka, taka niziutka, taka. Taka, o, tu wybór Zosi, tak, wybór Zofii. Nawiązując, o, żółte pierwiosnki takie pełne. To prezent z kolei, powtykane pierwiosnki między tulipany. Tu była taka moja donica pierwsza e, tulipanowa. No i tutaj troszkę powchodziło tych tulipanów, ale tu chyba było jednak dla nich za mokro. Więc nie, nie ma takich super ekstra wschodów, ale myślę, że i tak będą nas cieszyć. Tu wstają powoli brunery. Te proste takie fajne. Tak, tu są yy, tak limonkowe żurawki. To są wszystkie żurawki z moich rozsad z zeszłego roku. W tym roku udało mi się zrobić tylko jedną sadzonkę, dlatego że te takie już starsze odmiany mi po prostu się wyrodziły i nie było z czego zrobić nawet sadzonek. Tu przesadziłam sobie naparstnicę, bo mam takie jedno miejsce, gdzie mi się w zeszłym roku wysiały i tak stwierdziłam, że w półcieniu może dadzą, dadzą radę. O, a to jest ten jagodowy serniczek z tej serii, który kwitnie na pędach jednorocznych, więc tu jestem pewna, że kwiaty będą. Czy będzie zimno, czy nie będzie zimno. W tej chwili. No tej rabaty oczywiście nie przykrywam. Tu mam około dwudziestu odmian, dwudziestu krzaczków hortensji, więc tutaj po prostu muszą sobie, muszą sobie poradzić. Spróbuję w tym roku przykryć to na froncie. Może pierwszy raz od pięciu lat jakiś kwiatek się zdarzy.
I kończąc, szybki rzut na tak zwaną terabatę, czyli rabatę przy oranżerii, tak. Wszystko wstaje pięknie. Tutaj nawet te róże, które myślałam, że też nic z nich nie będzie. Owalis. Widać, że puszczają już pędy, co mnie bardzo cieszy. O, tu mam miejsce, gdzie mi się wysiała yy, naparstnica i stąd będę pobierać sobie yy, te sadzonki w różne miejsca w ogrodzie. Piękna była, wysoka, taka biała, kolorowa. Biała z kolorowymi plamkami. O, tak chciałam powiedzieć. Tutaj Chopiny bardzo źle przezimowały, ale też już dają znaki życia. Są pączuszki. O, takie piękne, więc też już się tak o nie nie martwię. Część lawend przycięłam, ale widząc prognozy na kilka następnych dni trochę się przystopowałam. I będę ciąć w przyszłym tygodniu. O, tu piwonia też wschodzi. Wszystkie te cebulowe, mimo iż kret mi tu porył i narobił ogólnie takiego kopczyków, jak widać przy samej krawędzi szklarni, to wychodzą i te czosnki. Najbardziej było mi szkoda tych Globemasterów, bo wreszcie się zdecydowałam na tej mojej glinie posadzić Globemastery. Mówię, a próbuję. I on akurat w tym miejscu mi tu wy-, zaczął ryć, ale widać, wyszły. I różne inne czosnki. Te Artopurpureum, Purple Rain, wszystkie sobie tu pięknie powychodziły. Tutaj jeszcze penstemon czeka na przycięcie, dlatego że e, oglądałam w Gardener's World e, taki odcinek, gdzie e, opowiadali o tych penstemonach, żeby jednak przycinać je dopiero wczesną wiosną, nie na zimę, dlatego że jest wtedy większa szansa na to, że przeżyją, a mi co roku faktycznie te penstemony wypadały. Więc w tym roku spróbowałam tak, zobaczymy, jaki to da efekt. Irysy żyłkowane już się kończą, bo już jednak za ciepło się zrobiło. Zaczynają wychodzić hiacynty. Tu wszystkie te niebieskie hiacynty są posadzone dla mojego męża. Także on bardzo lubi niebieskie hiacynty i wszystkie szafirki też są specjalnie dla niego. Tak, tu mamy gęsiówkę, tutaj żagwin, tu hiacynty różowe wstają. I sadzonki w oranżerii.
Tutaj są moje sadzonki pozyskane z pelargonii. Tutaj mam trzy takie pelargonie angielskie, białe z takim czerwonym oczkiem. Tak. Tutaj z kolei mam supertunię w odmianie Silverberry. To są wszystko moje sadzonki, a tutaj jest taka pelargonia czerwona. Tutaj dostałam od taty sadzonki lobelki. Oto jednak nie na moją cierpliwość pikowanie takich maluszków. O, tu jest ta hortensja Cotton Candy, a to są dwie hortensje moich rodziców. Jak widać, pięknie przezimowały i już puszczają pędy kwiatowe. Także to jest dla mnie nadzieja, że będę w końcu mieć hortensję niebieską. Jak ją kupię i drugi sezon będę ją po prostu tutaj zimować. Moje cytrynki się świetnie mają, pomarańcza. Tutaj daję już pączki. O, tak. O, a tutaj sadzonek ciąg, ciąg dalszy. To są moje papryki wysiewane mm, końcem stycznia. W tym roku kilka dni wcześniej wysiewałam niż w zeszłym roku. Tak, mam tutaj cztery odmiany. Taką standardową czerwoną paprykę pozyskaną z papryki kupionej w markecie. Mam tu żółtą, taką długą, czerwoną i papryczkową. O, i tutaj pozostałe moje sadzonki wisty. Pierwszy raz robię te sadzonki i mam nadzieję, że się uda. O, to mam również jeszcze e, kosmosy. O. A tutaj jeszcze mandarynka. Pyszna, dojrzała już. Musimy już pozjadać te owocki, żeby mogła znowu zacząć sezon. Z tyłu agapanty fajnie przezimowały, a tu oleandry moich rodziców. Tu w szklarni, z kolei nieogrzewanej, yy, mam sadzonki takich roślinek, które znoszą jednak niższe temperatury i mam tu yy, już sadzonki aminków. No też tu są kosmosy, ale na dzisiejszą noc na pewno pójdą do ogrzewanej oranżerii, skoro ma być minus pięć w nocy. Tu mam też drakiew. Tu mam, próbuję robić sadzonki kocimiętki, żurawki. O, mówię, udało mi się tylko jedną żurawkę limonkową zrobić. Czerwona z tych, co jeszcze mi się z przodu udało odzyskać i moc groszków pachnących. Tu z kolei marchew ozdobna.
Orlaja, jedna jedyna, nie wiem, mi, nie, w ogóle nie chcą schodzić orlaja niestety. Zawsze z trzydziestu nasion wyjdzie mi jedna sadzonka. A tutaj właśnie ta serduszka, którą mówiłam, że pozyskałam ostatnio. Hmm. Tu ze skarpy obsunęłam się sadzonka werbeny. Kreta miałam na skarpie, był kret niestety i gdzieś mi tam podkopał mocno tą sadzonkę, więc ją szybciutko wzięłam do doniczki i jak widać, jak widać przeżyła. Tu podpędzam sobie czosnki, które dostałam również w prezencie już w takiej postaci mocno wybujałej, więc trochę strach było dawać ją do gruntu, dlatego tutaj sobie rosną. Po przekwitnięciu na pewno trafią, trafią do gruntu. I na koniec posprzątana skarpa. E, tu poprzycinałam właśnie te przemarznięte wilczomlecze. Nie wiem, co będzie z litodorą. E, czy ją przycinać, czy zostawić, bo tam widzę, że o, już takie zielone odbija. E, zobaczymy jednak ten mróz, co był minus dwadzieścia jeden, to dał się mocno we znaki właśnie roślinom e, tu na skarpie. E, no zobaczymy. Krzewuszki puszczają, ale dużo później niż w innych rejon-, regionach ogrodu. To jest Monet. Niżej mamy trawki, rozchodniki, kocimiętki, wszystko puszcza. Tu próbowałam, e, zrobić sadzonki rozchodników, tak jak na filmiku z Zielonego Poko-, Pogotowia, więc zobaczymy. Aż mi się nie chce wierzyć, że taka sadzonka wetknięta w grunt po prostu, e, da efekt. Ale tak mądrzy ludzie mówią, to się słuchamy. Brunerki, znowu żurawki czerwone. Tu jeszcze mam do nich cierpliwość. Tutaj z kolei krzewuszki w takiej odmianie żółtokwiatowej, zielonolistnej, tak? Żagwin. I tutaj trochę też, trochę też zmian. E, tutaj Krzyś mi zrobił obrzeże do końca. E, i tu mam miejsce na dalię. Trochę sobie tu posprzątałam ten teren. E, i tutaj szykuję właśnie miejsce, gdzie będę sadzać podpędzone dalie, na które czekam, e, z zakazanego ogrodu. Tutaj budleja jeszcze do przycięcia. My tniemy naszą budleję w kwietniu, ze względu na to, że mamy tu mamy dość zimno. O, i tutaj cały tył skarpy został, e, wzmocniony. Tak, to jest zmienione totalnie to wszystko. Tu miałam w zeszłym roku takie hasioki, że sobie z nimi nie mogłam poradzić. E, tutaj na razie zostały wysypane kamieniami, takimi grubszymi.
Tu Grześ zmontował mi takie e, dwie belki betonowe. Wcześniej to też były takie tylko belki drewniane, żeby to się nie usypywało. No i tu z tyłu wysypał mi to wszystko kamyczkami. To oczywiście ziemia jeszcze będzie się obsuwać, dlatego nie dokładam tutaj ziemi. To musi niestety zostać przerośnięte przez korzenie traw i ta skarpa się wreszcie umocni. Na wiosnę tutaj się mało dzieje, ale latem tu jest pięknie. Mamy tu właśnie moc traw, rozplenic. Wszystkie sadzonki tu są pozyskane. E, także miałam kiedyś je wszystkie na przedogródku i zaczęłam sukcesywnie je stamtąd eliminować i przesadzać właśnie, właśnie tu. Tu się mogą rozrastać bez ograniczeń. Niech sobie tutaj szaleją. Na górze łubiny też, też z rozsady, a wiadomo, trzmieliny kupione, ale tak, liliowce też pozyskane, rozchodniki kupione, ale też zaczęłam je tu rozmnażać. Zobaczymy, z jakim efektem. Na razie takie, o, właśnie pojedyncze powtykane, powytykane w grunt. Tu mamy czyśćce humelo. Na górze były jeszcze gdzieś krwawniki, ale one są krótkowieczne, więc nie wiem, co z nimi będzie. Tu siana rudbekia. Widać, że już w tym roku też dała siewki nowe. Tu mam trawkę, którą dostałam w prezencie. Tak, to jest ta taka kostrzewa. To wszystko są nowe siewki, a to jest matczyna, że tak powiem, sadzonka i ona mi się tak tu sieje. Niech się tu sieje, niech taki dywan stworzy. Tu jest budleja, która jest również do przycięcia. Przeżyła pięknie, jest w takim kolorze burgundowej. Hmm. I tu jest Marcinek, który też jest, zostałam w prezencie od Iwonki, tak samo jak i trawkę. O, także tu będzie pięknie.